Pani Dorota Krawczyk-Stańdo z Politechniki Łódzkiej będzie mówiła o metodach aktywizacji studentów na zajęciach z matematyki. Zapraszam.
Witam Państwa bardzo serdecznie, bardzo się cieszę, że mogę się podzielić z Państwem moimi doświadczeniami we wprowadzaniu metod, które mają na celu aktywizowanie studentów. <clears throat> Prowadzę zajęcia z kierunkami budownictwo, inżynieria środowiska, planowanie przestrzenne i architektura, tu akurat w języku angielskim. To są zajęcia z matematyki, matematyki finansowej. <clears throat> Nie tylko ja, ale myślę, że Państwo czasami zadajecie sobie pytanie, w jaki sposób aktywizować tych naszych studentów. <clears throat> Chciałabym pokazać cztery metody, którymi ja się posługuję. Pierwsza, oczywiście to nie jest cały przedmiot prowadzony w takim stylu, czyli to nie jest cały przedmiot prowadzony metodą projektu, tylko to są wybrane tematy, jakieś ciekawe zagadnienia, które chciałabym taką daną metodą wprowadzić. Tutaj myślę, że warto powiedzieć, że na Politechnice Łódzkiej mamy oferowanych dużo takich kursów, szkoleń, na których jesteśmy zachęcani, wręcz obligowani do tego, żeby te nowe metody poznawać, wprowadzać, potem pisać raporty z tego, tak? Także no staramy się, tak? Przynajmniej jakieś fragmenty, pojedyncze tematy wprowadzać. <clears throat> Pierwsze to jest taka uczelniana platforma, u nas ona się nazywa WiCamp, gdzie można oczywiście tworzyć testy i ja korzystam z tego bardzo często, zarówno na ćwiczeniach, jak i na wykładach. Zadaję pracę domową bądź zadania takie testy dla aktywnych. Platforma umożliwia, żeby ustawić, że jest to jednokrotne podejście, czy 5 razy pozwalamy, czy 10, tak? Platforma umożliwia ustawienie, że student dostaje odpowiedź tylko dobrze, źle, albo że dostaje też wskazaną, która to jest prawidłowa, więc wszystko zależy od tego, jaki mamy zamysł, tak? Możemy sobie tym sterować. Takie przykłady. <clears throat> Jednokrotny wybór. Tutaj akurat jest pytanie o wskazanie wypowiedzenia, które nie jest zdaniem w sensie logiki, czy wielokrotny wybór, pytanie o asymptoty przy okazji, granice, tak? Wielokrotny wybór tu akurat z matematyki finansowej, tamte dwa poprzednie dotyczyły ćwiczeń, tutaj na wykładzie na przykład o teorię jakąś pytam. Również pytanie takie teoretyczne, tak? Czyli zadania możemy mieć jednokrotny, wielokrotny, możemy uzupełniać z listy. No i to takie najbardziej oczywiste narzędzie, tak? Dalej case teaching, <clears throat> czyli stawiamy studentowi jakieś zadanie i prosimy, żeby sam to zadanie rozwiązał. <clears throat> Tutaj przedstawiłam Państwu, na jakich kierunkach i z jakimi tematami akurat tą metodę wprowadzałam.
No i teraz chciałabym pokazać Państwu to, co studenci moi <clears throat> przygotowali, tak? Co mi oddali. Tutaj jest warto powiedzieć, że zaliczenie przedmiotu odbywa się na zasadzie, nie wiem, 8-10 zadań i przygotowanie takiego projektu bądź rozwiązanie tego problemu metodą case teaching pozwala zaliczyć jedno z tych zadań, jedno z tych zagadnień, tak? <clears throat> No na przykład na matematyce finansowej stawiam studentom taki problem. Kończysz studia, postanowiłeś otworzyć własną działalność i teraz spróbuj określić, czy ten twój pomysł jest po prostu opłacalny, tak? Czy nie lepiej te pieniądze, które masz, zainwestuj na lokatę, tylko być może otwórz tą swoją działalność. I muszę tutaj Państwu powiedzieć, że studenci są naprawdę aktywni, nawet ci, którzy na takiej tradycyjnej analizie są może słabsi, gdzieś cicho siedzą, to oni tutaj bardzo się wykazują, uaktywniają się, czasami rozmawiamy, oni mi pokazują te swoje wstępne wyliczenia, że tam powiedzmy 300 razy przewidują zysk. Ja ich trochę próbuję sprowadzić na ziemię i mówię, proszę Państwa, może to za dużo, tak? I tutaj się spotkałam z tym, ależ nie wie Pani, bo my na przykład planujemy otworzyć kawiarnię tam konkretnie w danej miejscowości, na danej ulicy, że tutaj w okolicy nie ma, tam w Koluszkach gdzieś przy dworcu. I koleżanka tutaj wyliczyła, ile trzeba produktów, za ile, żeby na przykład upiec ciasteczka. My to mamy, proszę Pani, wszystko przeliczone, także to będzie rzeczywiście opłacalne. Są bardzo aktywni. No i na przykład tutaj przygotowują mi taki plan, tak, rozeznają środowisko, czy w okolicy są kawiarnie, czy nie. Tutaj właśnie czym się ich na przykład ta kawiarnia czy pączkarnia będzie wyróżniała, że jest kącik do pracy zdalnej, że jest jakiś kącik cichy do poczytania książki. Tutaj robią wszystkie zestawienia, koszty, ekspres do kawy, naprawa ekspresu do kawy, tak, zakup jakichś tam nawet dekoracji, przewidują tutaj wynajem lokalu, tak, no to ja ich proszę, żeby te dane były jakieś realne, tak. Tak jak mówię, no nie wiem, na ile to jest, ale przynajmniej na wypiek tych ciasteczek oni byli bardzo przygotowani. No i ostatecznie dają mi odpowiedź, <clears throat> że się opłaca, że będą tą promocję jeszcze także w zestawie taniej i że <clears throat> uda się ta inwestycja. Drugie coś takiego, na przykład otworzenie kwiaciarni, tak? Też taki tak zwany biznesplan, pomysł, skąd mają pieniądze, trochę od dziadków, trochę byli w Holandii, pracowali na truskawkach. Zakup, dofinansowanie jakieś, niektórzy wstawiają kredyt i schemat też spłaty tego kredytu przy okazji, tak jak na matematyce finansowej właśnie też tego uczymy, żeby umieli ten kredyt sobie przeliczyć. Chłodnia na kwiaty, naprawa tej chłodni, tak, tu wszystko jest zestawione.
Czy biznes się opłaca? No i otwieramy biznes, <laughs> tak? Także inne zadanie, które postawiłam na matematyce, to było zastosowanie całki oznaczonej, tak? Trochę może temat wydumany, że mamy działkę, której granice są krzywymi, jaka jest powierzchnia, bo na przykład nie wiem, ile kupić trawy do zasiania, tak? Albo od furtki do altanki chcę ułożyć jakąś tam alejkę, no i po prostu zadanie na pole albo na długość łuku, tak? Też studenci liczą. Proszę o to, żeby korzystali z GeoGebry, ale też proszę o to, żeby ręcznie. To jest na przykład na architekturze robione, więc żeby ten architekt przyszły też umiał coś narysować, czyli też GeoGebra tutaj pokazana i <clears throat> własnoręczny rysunek, no i czy tą ścieżkę ułożymy z płyt, które mamy, czy nie. Kolejny jakby sposób to jest projekt i tutaj na przykład na wykładzie z matematyki finansowej poprosiłam studentów, żeby udali się do banku. Oni sobie też to bardzo cenili, właśnie mówili, że to dla niektórych jest wręcz pierwsze spotkanie z bankiem. Opowiadali mi na przerwie, że no może być tak, nie mogli się dogadać z tą panią, która tam była, bo <laughs> oni ją pytali, ona im coś mówiła takim językiem, że oni nie rozumieją, tak? Także to było też cenne, że oni pierwszy raz poszli do banku. Ja prosiłam, żeby dwuosobowe grupy zrobiły takie zestawienie kredytów. Chodziło mi o kredyt z ratami na przykład stałymi czy malejącymi, który się opłaca. Oni mi tutaj z banku wydruki, podsumowanie, gdzie więcej odsetek, który w jakiej okoliczności życiowej jest lepszy, który mniej ciekawy. Tu jest no, druga praca też na tej samej zasadzie. Także bardzo byli zadowoleni, że w ogóle ta matematyka finansowa, która była uczona, ona się gdzieś tam w życiu im do czegoś była potrzebna, tak? Krzywe stożkowe i powierzchnie drugiego stopnia. Ja tutaj prosiłam, żeby wyrysować powierzchnię, wyrysować płaszczyznę, znaleźć przekrój, przekrojem jak zwykle jakaś tam elipsa, parabola, hiperbola i później dla nich policzyć te wszystkie mimośrody, asymptoty ogniska, tak? To też jest po angielsku dla tych architektów, więc <clears throat> zarówno GeoGebra i zastosowanie w rzeczywistości. Prosiłam, żeby te powierzchnie drugiego stopnia pokazali, gdzie jako architekci będą później no, projektować, tak, te budowle. Tutaj wyliczenia tych wszystkich mimośrodów, tak. Inny przykład, też z życia wzięta jakaś budowla, tutaj te studenckie rysunki.
Z życia wzięte, tak? Czyli dla architektów oni mi później mówili, że dla nich to jest istotne, że te powierzchnie, które niby dla matematyce są, że one faktycznie gdzieś, no jest to zastosowanie, oni widzą, gdzie to jest, tak? Ręcznie, żeby naszkicował taki architekt, tak? Nie tylko GeoGebra, ale ręcznie. No i proszę Państwa, <clears throat> to wszystko było dla materiału, który już był zrealizowany, omówiony na zajęciach, więc no, oni już to znali, tak? Natomiast ta odwrócona klasa. Ostatnio też głośno, wszyscy tutaj wiele razy też było wspomniane. Ja też spróbowałam, tak? Spróbowałam, postawiłam wręcz takie pytanie, czy to w ogóle na matematyce, na kierunkach niematematycznych, bo wydaje mi się, że to jest istotne, że gdyby ta odwrócona klasa była robiona na przykład z przedmiotu budownictwo, to oni są tam bardziej zaangażowani, ale to jest matematyka na budownictwie, czyli jakby narzędzie dla nich, tak? I zrobiłam to do ciągłości funkcji w punkcie i badania zbieżności szeregów. No i okazało się, proszę Państwa, już tutaj widzę stop, że oczywiście wszyscy byli zadowoleni, chętni, bo pracowaliśmy trochę w grupie, ja tam im dałam testy do samodzielnego rozwiązania na platformie WiCamp przed zajęciami, także no powinni, wszystkie te warunki odwróconej klasy były spełnione, oni powinni przyjść już przygotowani, pracowaliśmy na zajęciach, bardzo się podobało, tak? Że jest inaczej, że jest ciekawiej, że trochę w grupie, że student wychodzi, jeden tłumaczy pozostałym. Natomiast, proszę Państwa, co mnie tutaj zaskoczyło? Oni jednak widzą minusy, że potrzeba dużo czasu na przygotowanie, że po prostu wręcz mniej wynieśli z tej lekcji ostatecznie, bo po prostu się w domu nie przygotowali. I moje ostatnie pytanie było takie, proszę Państwa, no to jak? Tradycyjnie, że tak wszyscy narzekamy na to tradycyjne, prawda? Tradycyjnie, czy ja mogę Państwu przygotowywać wcześniej materiały, wrzucać na WiCamp, mogę robić testy, żebyście Państwo ćwiczyli do bólu. Ja jestem w stanie to wszystko wskazać, tak? I zrobić. No i na to mi odpowiedzieli, że kolejna <laughs> lekcja tradycyjnie. Także ta metoda owszem, ale nie jako dominująca, tak? Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.